Mamo, mamo,
Fifooon 1230.
Siemanko.
No i siemaneczko, po tym jakby dziwnym wstępie. No, dzisiaj gram w Cleverbota. Ten wstęp był trochę, wiecie, no nie wiem, co powiedzieć. No, trochę zniszczony. No nie wiem, czy był zniszczony. Kurde, ja nie mogę, najpierw ja muszę sobie wybrać scenariusz na filmik. Dobra, <clears throat> dzisiaj gram w Cleverbota. I jeszcze taka informacja jedna. Mój komputer ma, tam bodajże 7 już teraz, pewnie będzie miał po odcinku 6 gigabajtów, czy tutaj megabajtów, nie wiem ile. Więc jeszcze to się zacięło. No, najlepiej, żeby komputer się zaciął podczas nagrywania. Kamerka mi spada, wszystko się dzieje. Najważniejsze, że to się dzieje, nie? Nie, no najważniejsze, że to się dzieje. Nie, ja zrobię pauzę chyba. Okej, już jestem. Więc to, przywitamy się z tym Cleverbotem, bo jakby inaczej zacząć. Tylko jak? Czekajcie. Nie no myślę, no nie wiem. Nie wiem, bo najpierw mi się musi ten ogarnąć. Co to było? Mogę wiedzieć, co to było? Nie no, podczas nagrywania coś takiego wychodzi, nie. Nie, ja wychodzę. Nie. Nie, ja wychodzę, ja wychodzę. Albo to się ogarnie, albo ja wychodzę. Kurde! 2 minuty stracone na główienkach. Dobra. Przywitajmy się klasycznym przywitaniem, czyli... No, jak? No ile można? Nie, cięcie. Dobra, jesteśmy i piszemy do Cleverbota, jakby inaczej, tylko... No co? Cześć, bo co innego. Ale zanim to się stanie. No jest! Piszę, piszę, piszę. Cześć. Wysłaliśmy prawie. 2 minuty 30. Dobra, 40 sekund, no, tym, żeby napisać jedno cześć. Dobra, co z tego? Gramy dalej. Co pisze CleverBot? O, robisz. No jakie przywitanie! Piszę z tobą. Z toba. O, dobra, bez pośpiechu, bez pośpiechu, to dobrze. No co to jest?
To dobrze jest dobrze. Tak może być? Dobra. To dobrze, że jest dobrze. No dokładnie. Co? Ja nie mogę, jakie porąbane. To. No. Co? Kurde, jeszcze nie to. Nie umiem pisać na klawiaturze od komputera. Nic. Nie rozumiem. No ja nie mogę. Mam 17 lat. O! O Jezu, coś wyskoczyło, przepraszam. Cię, cię, cię. Pardon me? W, ty, fy. What? Pardon me. I don't know what the man's. Ja nie mogę, co? Mam pytanie. Jakie? Czy znasz F I F O O N A 1 2 3 0 Z Y O U T U B A? Czy znasz? Nie! Ojej, czekajcie. Enter. No! What? No, jeszcze raz. Czy znasz F I F O O N 1 2 3 0 Z Y O U. Jezu, co ja robię? Jezu! Tuba?
Nie! Jak to możliwe? Jak to Jezu, co ja piszę? A jo, możliwe! O! Znosz! Nie wiem, kurde, żeby nie było. Nie. Reziego z Y O U T U B A? Czy na? Czy na? Ja nie mogę. Tak. Na pewno tak. No ja cię! Nie! Kurde! Jezu. No please, tak, teraz, tak. Jaki Nie wiem. Czekajcie, muszę wejść na moją stronę chyba. Dobra. A nie. Funny. What the fuck? Mo. Men. Tak. Jeden. Got it. Kto jej dał sztuczną inteligencję? Dobra! Kocham cię! I tym, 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 tym. Yeah! Yeah! Jasno! Nie, dobra. Wychodzę. Bo i tak muszę kręcić. Dobra. Proszę. O co prosisz?
Dobra. Jak teraz odpiszę, to żegnam się z wami bardzo miło i gościnnie i na. Uwaga, uwaga! Kochasz mnie? No tak! Jezu. Tak! Dobra! Ja zdobyłem moją miłość życia. Żegnam się z wami i na razie. What the fuck?